Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Nie wiem, czemu sobie to robię, ale robię to. <laughs> Dzisiaj gramy na DUSTTRUST Moda, w którym będziemy grać na Underswap Sansa. Mam nadzieję, że nie będzie kolejnej megalowanii i tak dalej, bo po prostu umrę chyba. <laughs> To sobie ignorujemy. Oj, coś czuję, że to będzie ciężki modzik. O kurde, ale to ładnie wygląda. Zobaczymy sobie jeszcze, ile mamy piosenek w freeplayu. Jedna piosenka tylko. Łe. A, bo to jest demo. No dobra, ale zobaczymy sobie. Jeszcze z tego, co widziałem, są cutscenki, więc no naprawdę może to być całkiem fajny mod. Crazy Skeleton Rampage. Lecimy. O, jest cutscenka. O nie. Kurde, on wszystko niszczy. No nie, już się zaczynam bać, nie? No dobra, ale on fajnie wygląda. Ha? Wiedziałem, że ten gnojek wróci. Wiedziałem, że jakiś gnojek wróci, ale y, ty też się nadasz. Nawet jeśli nic nie zrobiłeś. Aha, bo on mówił o czarze, karze pewnie. Ale jeszcze jednej rzeczy tutaj brakuje. To bycie zabitym, to zabić albo być zabitym. Mądry kot jakiś mówił y, coś po tym, jak... Jezu, podrżnąłem gardło i nie widziałem nic oprócz kurzu? Piachu? Pff, <laughs> haha. Człowieku, mam nadzieję, że jesteś gotów, ponieważ z wyglądu prosisz się o to, żeby być zabitym. Bip bop. <laughs> Jestem gotów, ale y, nawet nie próbuj dotykać mojej dziewczyny. Okej. Czyli walczymy o swoje życie w sumie. Jezu. No dobra, trzeba walczyć o swoje życie. Lecimy. Mam nadzieję, że to będzie... nie będzie mordęga. O, żółte jakieś są i... Co to są za strzałki? Dobra, ta nic nie robi. O nie, dobra, niebieskich nie możemy dotykać. Niebieskich nie możemy dotykać, a żółte możemy. Okej. To trzeba się postarać teraz. O, bo coś czuję, że to przyspieszy niedługo. Ale fajnie on wygląda strasznie. Jakiś taki mieczyk ma jeszcze.
Aha, no, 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 no właśnie, no właśnie, zaczyna się. Pieprzony Sans, jak zwykle. Dobra, jesteśmy mniej więcej w tym samym momencie. Ale no kurde, zaczynam się bać, że ja nie przejdę tego znowu. Czemu zawsze Dust, znaczy Dust, Sans zawsze musi być powalony? W każdym modzie, kurde. Ja nie wiem, jest dużo, naprawdę. Od razu instakill? Co się stało znowu? Naprawdę nie wiem, co mnie zabija. Dobra. O, udało się. Dobra, chyba klikałem po prostu niepotrzebnie niebieskie i... Znaczy, klikałem niebieskie i nie klikałem żółtego. <laughs> I pewnie dlatego. Ale... O Jezu, no właśnie. Ale ładna piosenka strasznie. Taka jakbyśmy byli w, właśnie w tym, w tej wielkiej, pustej sali jest taki... Um, takie echo. Słuchajcie się, takie echo fajne jest. Jakbyśmy naprawdę w tym... W tej wielkiej sali, w której walczyła e, Kara z Sansem, nie? Przepiękny to jest. Bardzo, bardzo fajny klimat daje to echo. No wybaczcie, że ostatnio są takie krótkie odcinki, ale naprawdę nie jestem w stanie dłużej nagrywać. To jest naprawdę ciężkie. Ach, nie chcę was zostawiać bez niczego, ale mam nadzieję, że <laughs> od wtorku taka mała niespodzianka wam się spodoba. Jak wrócimy, to wracamy z pełnym asortymentem. Dwa filmy dziennie i wszystko będzie git, mam nadzieję. <laughs> To już koniec piosenki. Łe, myślałem, że coś jeszcze będzie. No dobra, tak by się prezentował DUSTTRUST mod versus nasz, nasz tutaj Sansik. Szkoda, że nie było więcej piosenek w jakiejś bardziej tej historii. Może kiedyś będzie, zobaczymy. Ale się z wami żegnam. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie lajka, subskrypcję, a się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!